No tak, to jest przed spawnem tutaj w Darłowie. Bez kitu się dostarcza paczuchę i to jest ile czasu? Siema, dzień dobry, witamy bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Hogaty, a to jest Bartek.
No ja jestem Bartek, a to jest Hogaty.
I zaraz wam opowiem ciekawe historię o Bartku, <laughs> aczkolwiek dzisiaj, wow, ale się odbiłeś od tych.
No przestań! <laughs>
Ale dzisiaj wam opowiem oczywiście historię o super serwerze, bo to jest PCD na Robloxiku. I dzisiaj przetestujemy sobie nowe paczki, które doszły w najnowszej aktualizacji. Oczywiście w najlepszej możliwej ciężarówce, także proszę bardzo. I może przy okazji sobie jakiś czas byśmy policzyli, nie?
No.
Tak myślę, że trzeba byłoby policzyć trochę czas.
Tak, pierwsze próby trzeba by się zrobić.
Tak, pierwsze próby zapłoty, jak to mawiają.
Nie.
Także cyk.
Tak nie mawiają.
<laughs> Nie! Nie mówią tak!
Nie!
Tylko tutaj trzeba będzie pamiętać o jednej ważnej rzeczy.
Oho.
Że to jest najdalej położone miejsce od zrespienia się, a my liczymy czas na zarobek od momencia podjęcia paczki. Więc na przykład tutaj, jak nawet pieniężnie wyjdzie ok, powiedzmy, no to czasowo wyjdzie gorzej, bo same podjazdy będą gorsze. Trzeba jeszcze zrobić dodatkową taką tabelkę na przykład, ile dojazdy trwają, nie? Do tych miejsc. To też byłoby ciekawe, myślę.
No.
Dobra, nawet nie wiem, jak się tu ustawiać.
Dobra, to się zaparkuję tutaj.
Właśnie, Bartek, ja myślę, że tu będą te paczki w tym miejscu, gdzie stanąłeś, tak.
Towary. No możliwe, że tak. Jest jakiś...
Więc ja bym chyba podjeżdżał tu ogólnie mniej więcej, tak jak ja stoję.
Tutaj w ogóle jest ten. To jest nawet...
Weź se zawrotem, no nieważne. Stój jak se stoisz, gościu. Dobra, na Malechówko 3200.
Ja nie mogę się przyzwyczaić, że R1 trzeba tam klikać.
Dobra, 3200, no dokładnie, Bartek.
Malechówko, tak?
Tak, tak. Tak jak powiedziałem, tak się wydarzyło, proszę państwa.
Male 3200.
Mamy tutaj podjazd. Ładna, ładna paczucha się trafiła.
No, szału nie robi.
Ładnie to wygląda. No nie, no ładnie to wygląda, Bartłomieju, proszę cię.
Do ETS to daleko jeszcze, no ale spoko.
Ja bym oczywiście chciał przypomnieć, że jeżeli odcinek z nowej aktualizacji wam się podoba, zostawcie proszę łapę, suba, komentarz, wpadnijcie na G2, Instagram, Discord, wszystkie linki jak zwykle macie w opisach, czy w opisie pod filmem.
Tak.
I powiem ci, że ta paczka z tym, co bierzemy, to jest chyba najdłuższa teraz, najdłuższy towar, jaki istnieje. Mam takie wrażenie, że on jest dłuższy niż każdy inny towar, który przewoziliśmy chyba do tej pory.
No.
Chyba że nie wiem, czy podwójne jakieś były takie. Czy były podwójne tutaj naczepy? Czy nie było?
Nie, chyba nie przypominam sobie.
Ale wygląda, powiem, wygląda bardzo ładnie. Ogólnie wygląda bardzo ładnie.
No, może być, no.
Na kamerze trzecioosobowej jest ciężko, bo z kamery, z którą zazwyczaj, wiesz, zazwyczaj korzystałem, Nie widzę swojej ciężarówki, tylko widzę tę ciężarówkę z tyłu, która jest przodem ustawiona, nie?
Tak, dlatego troszeczkę sobie bardziej oddaliłem ją jeszcze.
No ja już wolę nie oddalać aż tak.
Teraz jako tako jest.
Ale no trzeba uważać, trzeba tutaj uważać na pewno. Ciekawi mnie, dokąd do Malechówka będziemy to dostarczać.
Ej, ciekawe, czy da się w ogóle pod mostem przyjechać tak, tym towarem.
Że pod wiaduktem?
No.
No zależy czy... Dlaczego miałbyś to robić, od tego <laughs> zacznijmy.
Nie wiem, dla próby.
Dla próby? No wiesz, no można spróbować dla próby. Nie ma problemu, Bartku. Nie ma problemu. Proszę państwa, wyjaśniła się pewna sytuacja z poprzedniego odcinka, o której pisaliście w komentarzach też.
O matko.
Wyjaśniła się ta sytuacja, ponieważ okazało się, że Bartłomiej Wel Bartosz po prostu nie wiedział, że istnieją coś takiego jak msze przed rozpoczęciem roku szkolnego, czy na rozpoczęcie i na zakończenie.
No bo
I jeszcze mnie po odcinku dosłownie zapytał, czy ja żartowałem, że coś takiego istnieje.
dla mnie to jest szok. No tak.
Kumacie to, że zapytał mnie, czy żartowałem.
Tak było.
A ja mu powiedziałem, gościu, a weź sobie wpisz w internet. Wpisał sobie w internet, no i się okazało, że faktycznie takie rzeczy istnieją.
Że to istnieje.
Także ja sobie tego nie wymyśliłem,
A to było dziwne.
że faktycznie coś takiego jest. I po prostu okazuje się, że Bartek po prostu chyba nie uczestniczył w takich rzeczach, nie?
Ciężki szok. No tak, no po prostu.
Dobra, zarobiłem 4960, 4960, już patrzę. 4960, ja tutaj zrobiłem nową tabelkę. Tak, już wypisałem payout. Payout powinien być tak samo za drugą trasę 7750, użyłem kalkulatora i to zrobiłem. Ale czas to jest coś w okolicy 2,45.
To nie jest źle.
Więc no, jeszcze nie wiesz ile, Bartek. Chyba że już policzyłeś, to możesz się pochwalić.
Nie, sam se licz.
<laughs> Sam se licz. Dobra, to jest tak, 60, 120, 165. To jest nie taki zły payout. To
No tak jak właśnie liczyłem, dokładnie.
30 zł na sekundę. To jest z aktualnie sprawdzonych payoutów drugi najlepszy, bo pierwszy jest na Smardzewo, który daje nam 31.
Tak właśnie wyliczyłem. Wszystko według moich obliczeń, dokładnie tak.
Tylko że tutaj, no ja już wam mówiłem, jaki jest problem. Problem jest taki, że na trasę na Smardzewo dojechanie tam po zrespieniu samochodu zajmie wam jakieś, nie wiem, 5 sekund i wzięcie paczki. Tymczasem wzięcie paczki z tych samochodów zajmie wam pewnie jakieś, no już raczej 15 sekund niż 5. Jak nie więcej. Więc w tym momencie już zaczynacie tracić.
Mhm.
Więc to jest to. Dobra, czy pogoda mogłaby się uspokoić? Halo? Halo, pogoda?
No to trzeba jakoś zadziałać.
No ale właśnie nacisnąłem, ja nie wiem, jak to działa z tym weather. No niby dałem, ale dalej pada. Nie mam wpływu. Mam wpływ na na godzinę, ale nie mam wpływu tak naprawdę na pogodę.
To sama firma, tak? Cały czas.
Tak, bo ona ma dwie paczki, nie? I je musimy sprawdzić.
Mhm.
I może okaże się, że jeżeli będziemy brali nową paczkę do Darłowa ze Sław Auto, to może wtedy Darfish będzie opłacalny jakkolwiek. Tego Darfisha też sprawdzimy sobie w takim razie. Więc ja już tak...
Guzik arbuzik.
Czy ty już gdzieś tu jesteś w okolicy?
Ja już jestem właśnie w firmie.
Dobra, to ja robię tak, bo to mamy do Darłowo Volkswagen Auto, to czyli jakby na respa chyba w Darłowie. Dobra, ja już robię odliczanko.
Drugi ładunek, tak? Darmowo WW Auto.
Tak, mamy tylko dwa, Bartek, więc sprawdzamy dwa.
WW Auto, yeah.
<laughs> Volkswagen Auto, no.
WW Auto, dokładnie.
Tutaj jeszcze trzeba było trochę Bartka ominąć. Dobra, i jadymy. O kurczę, tu może być ciężko się wyrobić z tego wyjazdu, jeżeli to ma kolizję.
Nie no.
Pytanie, czy to ma kolizję.
Można sprawdzić.
Ale kurczę, tu jest ten deszcz przeszkadza, powiem wam. Nic nie widzę, tak siąpi teraz.
Nie jest tak źle, nie jest tak źle.
No jest strasznie źle.
Tam i tam.
Bardzo mało, mała widoczność jest, nie? W tym momencie. No i ta paczka, ja uważam, że będzie problematyczna. Że, no wiesz, no jednak to jest Darłowo. Całą mapę trzeba przejechać. Pieniądze nie są jakieś niesamowite, żeby nie było. Nawet z bonusami może być problem po prostu.
No tak samo myślę, dokładnie tak.
<laughs> Dokładnie tak samo myślę. To samo chciałem powiedzieć.
Tak, że obliczymy, ile to powinno być, więc zobaczymy, czy nasze...
No, jakbyście oglądali Książula, to ja z Bartkiem to jesteśmy jak Książulo i Wojek, nie? Czyli jeden się wypowiada na jakiś temat, a drugi po prostu mówi, no tak samo myślę, no tak samo, no tak to samo.
<laughs>
<laughs> No to samo myślę, tak samo.
No tak. Dokładnie tak jest.
No. Dokładnie, jest tak jak mówisz.
Tak, znaczy nie!
<laughs> No, albo na odwrót właśnie, albo całkowicie na odwrót.
Przeciw. Ja się w ogóle z tobą zgadzam, ty. Co mi odbiło?
No, widzisz, bo reluję do ciebie, gościu, po prostu i tak to wygląda.
No to sobie możesz, nie wiem,
Rolować tortilkę na kebaba.
Naleśnika. Naleśnika sobie możesz, o, rolować.
No tak, Bartek, jedyne danie, które zna, które nie jest kebabem i które można zrolować, to naleśnik. No nieźle.
Czekaj.
Dobra, jedziemy z paczuchą.
Pieroga możesz <laughs> jeszcze zrolować.
Pieroga zrolować?
Tak.
Okej, no dobra, no to zroluj pieroga!
O ty gnoju.
Skurczybyku. No. Dawaj, dawaj.
A ja jestem tuż za tobą i mogę nie zahamować.
No to hamuj się, kurde, bo tu deszcz jest.
A, nie wiem, nie wiem.
A tu przejazd kolejowy.
Mogę niechcący nie zauważyć twojego tyłu i po prostu się w ciebie wdupić.
Oj, kurczę, no ja bym wtedy niechcący nacisnął przycisk, który wywaliłby cię niechcący z tego serwera.
Nie zrobiłbyś tego. Nie masz odwagi <laughs> tego zrobić.
A, żebyś, kurczę, się nie zdziwił.
Tak samo jak z tą mszą, tak? <laughs> Ja bym się nie zdziwił.
No Bartek, widzisz, no ja jestem człowiekiem faktów, a fakty są takie, że gówno wiesz, gówno widziałeś.
Ja wiem tyle, ile potrzebuję.
O, dobrze, że to włączyłem. Dobra. O, jeszcze policyjskie na drodze.
Nic więcej nie potrzebuję.
No, przede mną. O, stoją tu, suszą na tym, na... O, dokładnie tu.
A widzę, widzę.
Dobra, dobrze włączyłem radar detektor akuratnie.
Do tartaku.
Dobry moment był na odpalenie.
Ty byś dostał punkty karne, ja bym zahamował na pewno.
Ta, dostałbyś punkty karne, już byłby hamulec wtedy naciśnięty, nie?
No tak, właśnie mówię, że ty byś dostał punkty karne, ja bym od razu hamował.
Aha, w ten sposób. Nie, to wtedy bym już nie powiedział.
Żeby nie dostać. Powiedziałbyś.
Nie powiedziałbym wtedy.
Powiedziałbyś, o kurde, dostałem punkty karne, dlaczego?
O kurde, mandat!
Nie, teraz to kłamiesz.
<laughs> O. Widzisz, i wtedy też tak byś mógł powiedzieć.
Ale teraz to wiem, że kłamiesz, bo chciałeś to zrobić specjalnie.
No, nie wiem, nie wiem.
A, ale ja wiem.
Dobra, zobaczymy, jak szybko się uda dojechać do tego punktu. Zgaduję, że to jest właśnie punkt na respie. Że to jest spawn w Darłowie. Znowu policja?
Tak. Teraz znowu kłamiesz.
No tak, to jest przed spawnem tutaj w Darłowie. Bez kitu się dostarcza paczuchę i to jest ile czasu? Dobra, sporo czasu. I zarabia się ile? 7750. Mam wrażenie, że dokładnie to wcześniej powiedziałem też, że dokładnie tyle się zarabia.
Tyle właśnie moje obliczenia wyniknęły, tak?
Tak, 7750. No i teraz tak, 7750. I to trzeba podzielić, ale ja już wiem, że to będzie takie se.
Dużo czasu na pewno zajmuje, niestety.
285 jakoś.
Jeżeli tak by było, nie jest aż tak źle, jakbym się spodziewał. Wychodzi jakieś 27.
Ale to wiesz, mieliśmy przejazd kolejowy otwarty i nikt właśnie nam nie przeszkadzał.
Ale dokładnie, to jest tak, przejazd kolejowy otwarty, zero problemów po drodze, bo trasa jest długa.
No właśnie.
Dodatkowo, czekaj, to było 4,45, tak? Coś takiego? Chyba tak. Dodatkowo, czekaj, bo tu dwa przejazdy kolejowe. W sumie.
Tak, no tak.
Ty.
Za nami jest jeszcze jeden.
No tak, który się właśnie zamyka zresztą. O, pogoda zeszła.
No to mieliśmy teraz szczęście. Mieliśmy po prostu szczęście, jeżeli o to chodzi.
Tak, tu jest jeszcze gorsze. Bo nie dość, że na tamtej trasie... O, nie zdążę. O kurcze.
Oj, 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 no to papa.
O kurcze. Dobra, dam radę! W prawdziwości te słupki się powinny połamać, jak ktoś wjedzie na przejazd kolejowy.
Pa, pa.
Bartek!
A sobie zobaczę ten.
Bartek, ratuj.
Dobra, me włączę kamerę.
Ja pierdzielę, to się zaraz wydarzy.
<laughs> To się nagrywa! O, no i uciekł.
Ale się uratowałem, ale... Patrzcie, główka pracuje, główka pracuje, widzowie.
O, dobra.
Główka pracuje.
Ten materiał. Dzięki za zmarnowanie materiału, nie?
<laughs> Główka, widzowie, pracuje.
O Jezu, raz mu się coś się udało i myślę, że...
Jednak... U mnie to zdecydowanie główka nie służy do tego, żeby włosy na niej rosły, więc <laughs> się przydaje do czegoś innego.
To prawda, to prawda.
No, więc przynajmniej w tej drugiej kwestii pozostaje ok.
Ej, ale u mnie rosną włosy. Czy...
<laughs> No i właśnie odpowiedziałeś sobie, dlaczego masz takie gęste włosy, <laughs> Bartek.
Ej! Ej!
Okej, no ale dlaczego też ta trasa się nie opłaca? Przypominam, że to jest jeszcze dojazd do tego Sław Auto jest daleki, więc jakby wszystkie rzeczy podliczyć, to pewnie byłby problem.
No i się rozbiłem przez ciebie. Nie gadaj, że utknąłem.
No i teraz tak, Dino jeszcze zostało do podliczenia. Sławno Dino, a proszę bardzo, niech będzie.
Dobra.
Podliczę sobie, ile ze Sławno Dino jest. Trzeba tabelkę zrobić w ogóle na Sławno Dino, w ogóle na Darfisha, bo nie robiłem nigdy tabelki na Darfisha, bo w sumie zawsze było nieopłacalne przyjeżdżać tutaj. Taki kawał drogi.
Sławno Dinio, to? I ostatni.
Tak, tylko poczekaj chwilkę. A, właśnie tutaj są te takie podwójne, jakby dwa kontenery wiozę i to te są długie paczki dosyć.
Dobra, biorę.
Dobra, poczekaj. Musisz mi zjechać trochę, chłopie.
Już właśnie taki mam zamiar.
No, nie, do tyłu, do przodu miałeś.
Jest taki był plan, ale to durne, to przełączanie QM mnie denerwuje tutaj.
Czemu przełączanie QE?
Bo kiedyś tego nie było i było fajniej.
Bo nie umiesz.
Nie jest taki.
Kurczę, ale się ruch drogowy zrobił, ty, stary. A ja nie mam ustawionego na ekstrem ruchu drogowego?
To wyłącz go. Nie wiem.
Czasem?
Ty ustawiałeś.
Dobra. Wyłączam ruch drogowy. Jeszcze jadą ziuty za mną, ale to już nie za długo, że tak powiem, będą jechać.
Ale muza tam w ogóle nawala.
Muza?
Głośników. No.
Z których głośników?
U botów.
O, to nawet nie wiedziałem, że boty z muzyką jeżdżą, włączoną.
Jak cały czas ma włączone, no to ty się dziwisz.
Ty w BMW prawie we mnie przywalił, ty! Jak nie przywalił.
Typowy BMW.
No chłopie.
Zawodnik.
Co to miało być w ogóle? No nie, no ja nie wiem, co by trzeba było zrobić, że to Dino się opłacało jakoś tak naprawdę. No to jest też znowu kolejna długa, długa trasa.
No ten rest.
No tak, no resp i wtedy faktycznie może jeżdżenie jakieś, no ale...
Ten rest. Rest i może jeszcze jedna taka praca, która jest bardziej bliżej niż dalej.
Bardziej bliżej niż dalej, widzowie.
No. No wiesz, o co mi chodzi.
No może będą jeszcze te paczki inne, no bo coś jest z tymi bonusami. Może bonusy. Jezu, ty, ale przecież te boty nie są ustawione na agresywny styl jazdy. Widzieliście tego bota, co on zrobił?
Ale widzą ciebie i od razu agresja się włącza. No ja się nie dziwię im.
No włącza.
No włączę, przecież mówię.
O nie, zamknięty przejazd kolejowy, stary.
No to już dodatkowe sekundki.
No to liczymy czas na zamkniętym przejeździe kolejowym. No cóż mogę poradzić, nie? Nawet jakbym nie chciał, no to muszę to zrobić w ten sposób.
Tyle by się badania nie zgadzały.
No musi się zgadzać wszystko. To ja sobie screenka dupnę za ten czas. Cyk, proszę bardzo.
Jak kiedy dadzą to jakieś nitro do tych pojazdów?
Słucham?
Ciekawe, kiedy dadzą jakieś nitro do tych pojazdów. Jak Need for Speedzie.
A po co ci nitro?
Żeby szybciej zasuwać.
Otwierać to!
No takie nitro byłoby fajne.
A ty jeszcze do mnie nie dojechałeś.
No i jestem no już jestem na przejeździe kolejowym.
Gościu. Jedziemy. Jezus Maria, jak sobie myślę, że do Dino to jeszcze ja z 2 minuty będę jechał, to mi się odechciewa po prostu tam jechać do Dino.
No.
Widząc, za jaki marny pieniądz będę jechał. Myślę, że faktycznie, no jeżeli już zabieramy kaskę ze Smardzewa i powiedzmy z tego Malechówka na NS Oilu i chcemy dodać coś dla Dino, no to to muszą być dużo większe pokłady pieniężne. No bo właśnie, żeby zacząć Dino, trzeba jeszcze tam pojechać, więc i tak już się trzeba dać wydimać już raz na to, żeby pojechać w ogóle do Darłowa.
Ale gra słów.
Ale żeś mi strzelił po słuchawkach, chłopie.
No to nie moja wina, to TS-a wina.
Aha, no to TeamSpeak, wstydź się.
Tak, tylko Discord.
No ale to jest ciekawe, ciekawa opcja. Ciekawa opcja właśnie. Zobaczymy, ile kaski za to wejdzie, koniec końców, bo tam było, czekaj, tam było 5...
5600 jakoś chyba? No ale 5600 razy 1,03 plus 5600 razy 0,25.
No jest taka szansa.
No to dużo jakoś więcej pieniędzy nie wyjdzie niż za ten pierwszy przejazd, nie? To praktycznie dwa bardzo podobne płatnie przejazdy będą. Dobra. Jeszcze kawałek jest do Dina. Oj, Dina, Dina. Jeszcze kawałek, tylko jeszcze tak. Zwolnić tutaj na fotoradarze, of course.
No co zwalnia? Dodatkowe punkty zawsze nikomu już nie zaszkodziły.
Dobra, i teraz prosta droga do Dina już nam została.
Ile w ogóle masz punktów karnych? Pochwal się.
Nie wiem, skąd mam wiedzieć, przecież nie mogę teraz tego sprawdzić.
Ja mam 0 do tej pory.
Nie, no to ja jakiś dostałem już chyba na odcinku ostatnim, tak mi się wydaje. Że na jakimś jednym z ostatnich odcinków dostałem jakieś punkty karne.
Nie właśnie ani... Nie właśnie nic do tej pory.
No to gratuluję.
Jak zdałem prawo jazdy, mam 0. No. Jestem w szoku.
Gratuluję. Powiem ci, oczekujesz ode mnie jakiegoś dyplomu, pucharu, czy...
To jakaś drobna sumka pieniędzy w MTA by się przydała.
Aha, o nie, w słup wjechałem.
No i dodatkowy czas.
No tak, dodatkowy czas. Dlatego tego nie przyliczę tego, bo i tak się musiałem zatrzymać. Teraz wznowiłem odliczanie.
No i dogoniłem cię.
Tutaj jest ten przejazd. I co? I tak, trzeba sobie wjechać jakoś. Na Dino, proszę bardzo. 8680.
Oj.
8680 i 8680. Czy zabrać ci te ciężarówkę?
Nie, nie, wziąłem towar. Wystarczyłem.
Dobra, czy to się jakkolwiek opłaci, bo czasu jest dużo straconego, prawie 6 minut. Czas to jest jakieś 5:45. A to by nam dało
No, marny wynik pewnie.
25.
No, szału nie ma.
No w tym momencie nie jest to aż tak duża różnica, no ale to, no bo tutaj jest przy jednym zamkniętym przejździe kolejowym, ale tam się trzeba dostać, trzeba przejechać jeszcze jedną gorszą paczkę. No nie jest to opłacalne, no nie oszukujmy się. Dobra ludzie, dajcie znać, co byście chcieli widzieć w kolejnych odcinkach. Dziękuję bardzo za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia, elo i cześć, siema.
Nara.